Dzisiaj po wystawie Gazety Wyborczej na temat dzieci, które ocalały przed aborcją, za to mają problemy na granicy polsko-białoruskiej, jest wystawa o wyborach na Białorusi, które, jak się mówi, zostały sfałszowane. No i tutaj mamy, że Białorusini chcą uwolnić kraj z dyktatury. No i tu zdjęcia z marszy, z akcji na przykład na rynku Kościuszki Białorusinów przeciwko dyktaturze. I co ciekawe, zobaczcie, to jest znowu za zgodą Urzędu Miasta umieszczone, więc oczywiście nie ma nic o tym, że wybory w Białymstoku są regularnie fałszowane po to, żeby prezydent Truskolaski mógł je wygrywać, że prezydent Truskolaski swoimi decyzjami nie dopuszcza w wyborach innych komitetów wyborczych do wyborów, czyli jest sędzią w swojej sprawie po raz kolejny, tak jak z kampusem Uniwersytetu łamie prawo. No ale oczywiście finansuje tutaj walkę z dyktatorem na Białorusi, chociaż sam jest też dyktatorem w Białymstoku. Wykorzystuje stanowisko prezydenta miasta Białegostoku do swoich prywatnych celów, do załatwiania interesów swojego pracodawcy, czyli Uniwersytetu w Białymstoku. No ale wiadomo, że czasami P R-owo jest lepiej wskazać gorszego wroga i sam uchodzić za osobę, która jest demokratyczna na przykład i walczy z dyktaturą, chociaż sam jest dyktatorem. Tu na przykład widzimy zdjęcia z marszu pod konsulat Białorusi, zdjęcia spod konsulatu Białorusi. Co ciekawe, ostatnie demonstracje w obronie nielegalnego przekraczania granicy przez emigrantów nie odbywały się pod konsulatem Białorusi, <laughs> tylko odbywały się tutaj. Tu znowu zdjęcia spod konsulatu Białorusi. O tutaj znany redaktor, który wzbudza waśnie narodowe z Gazety Wyborczej, Maciej Chołodowski, który oskarżał Polaków o niemieckie zbrodnie S S w Jedwabnem. Są i ofiary śmiertelne, tak jak w Białymstoku są ofiary śmiertelne tej dyktatury. I są i koncerty na przykład, na których zarabiają znajomi pana prezydenta Białegostoku.
Bo o co chodzi w tej P R-owej akcji? O kłamliwą propagandę. Przy okazji zawsze będę wam to pokazywać, jak tu będę w tym miejscu. Ratusz, wycięte drzewa, później pomimo protestu trzech tysięcy mieszkańców, w tym na przykład Jerzego Maksymiuka, potem dostawione donice z malutkimi drzewkami, w erze zmian klimatycznych betonowa pustynia, betonoza. A tak wyglądał rynek miejski w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Jak widzicie, zieleń, drzewa, miejsce do odpoczynku, tramwaj. To nie, to autobus, przepraszam akurat, ale jeździł też tramwaj konny. No ale to co nie przeszkadzało niektórym ludziom, którzy chcieli po prostu zarabiać na sprzedaży piwa w tym miejscu, twierdzi, że historycznie tutaj nigdy nie było zieleni i nigdy nie było drzew, więc proszę bardzo, sami postawili tą tablicę. Rynek miejski, tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok, drzewa, zieleń. Na stronach prezydenta miasta Białegostoku nie dowiecie się o tym prawdy. Być może dowiecie się prawdy na tych stronach, chociażby o tym, co się dzieje w Białymstoku. Białystok bez cenzury. I jeszcze raz tak to wygląda dzisiaj.